Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was 25 maja w środę. Usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Jana. Jest to rozdział 16, wersety od 12 do 15. Posłuchajmy tej Ewangelii. Jeszua powiedział do swoich uczniów: Mam wam jeszcze wiele rzeczy do powiedzenia, ale teraz ich znieść nie możecie. Jednak kiedy przyjdzie Duch Prawdy, poprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił sam z siebie, ale powie tylko to, co słyszy. Oznajmi wam też przyszłe wydarzenia. Uwielbi mnie, bo otrzyma z tego, co moje, i oznajmi wam to. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że otrzyma z tego, co moje, i oznajmi wam. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, w tym dzisiejszym fragmencie bardzo jakoś tak wybrzmiewa czas przyszły. Jeśli ktoś kogoś kocha, to przygotowuje go na to, co będzie później. I tak na przykład rodzice przygotowują swoje dzieci do dorosłości, czynią to od początku, oczywiście stopniowo wprowadzając dzieci w różne zagadnienia życia, w różne sprawy. Inaczej z dziećmi rozmawia się, gdy dzieci mają 5 lat, inaczej, gdy już mają 15 lat, a jeszcze inaczej, gdy mają 25 lat, kiedy są już nastolatkami, wchodzą w różne relacje, jakieś tam miłosne, to przecież rodzice inaczej z nimi rozmawiają niż wtedy, gdy dzieci miały 5 lat. Ale ciągle myślą o tej przyszłości. Dziecko, mówię ci o tym nie dlatego, żeby ci czegoś zabronić, ale żeby cię na coś przygotować. Również w tym oczywiście pozytywnym, bo to zabronić to wybrzmiewa od razu negatywnie. No ale rodzice zabraniają swoim dzieciom, nawet jeśli mają już 18 lat czy 20, to jednak ich odciągają od chociażby na przykład palenia e-papierosów, bo wiedzą, że to szkodzi, że to szkodzi zdrowiu, że to szkodzi życiu ich dziecka. I choć prawnie, czy w tej takiej umowie naszej społecznej sprzedajemy te papierosy różnym ludziom w takim wieku właśnie 18, 19, 20, to jednak ten, kto kocha, zawsze będzie ostrzegał i powie: nie rób tego, na przykład. I moi kochani, Jezus nas też przygotowuje na to, co będzie. Mówi do swoich uczniów, apostołów, ale mówi do nas dzisiaj w tym słowie, że teraz, on to mówi też w kontekście oczywiście zesłania Ducha Świętego, ale też i tego przyjmowania przez nas Ducha Świętego.
Mówi, teraz znieść nie możecie. Mnie się podoba tutaj akurat lepiej to tłumaczenie liturgiczne, w którym jest napisane, że teraz nie jesteście w stanie tego udźwignąć. Jeszcze nie jesteście teraz w stanie tego udźwignąć sami. I zawsze, kiedy idziemy bez Ducha Świętego, w którymś momencie słowa czy wydarzenia z życia mogą nas przybić do ziemi. Czyli nie jestem w stanie czegoś udźwignąć. Coś jest tak ciężkie na moich barkach, na moich plecach, na moim sercu, na moim życiu, że ja nie jestem w stanie tego udźwignąć. I nie jeden człowiek już się przekonał o tym, że nie był w stanie udźwignąć jakiegoś wydarzenia w rodzinie czy w pracy, dlatego że był sam. Nie sam, że wokół niego nie było ludzi. Owszem, byli ludzie, może i nawet najbliżsi, ale Duch Święty jest tym, który pomaga nam udźwignąć pewne ciężary naszego życia. Również ciężary naszego grzechu, naszego zła, naszej słabości. To właśnie Duch Święty. I to jest niesamowicie piękne, że Pan Jezus, tak jak dobry ojciec, dobra mama, przygotowuje swoich apostołów. Nie mówi im, o jakoś to tam będzie, wiecie, nie martwcie się, nie zamartwiajcie się za bardzo. Oczywiście mówi, nie bójcie się, ale mówi, oznajmia krok po kroku, że teraz nie powiem wam wszystkiego, bo nie jesteście w stanie tego udźwignąć, tak jak to małe dziecko, ale po kolei przez Ducha Świętego będę was pouczał. I tu jest Duch Święty będzie wam, i tu jest to oznajmiał przyszłe wydarzenia. Oznajmiał przyszłe wydarzenia. Jest to niesamowite znowu stwierdzenie, które wypełnia się w Kościele, że Duch Święty prowadzi i oznajmia przyszłe wydarzenia. To On nam oznajmia, co się wydarzy. On nas porusza i On nam dodaje siły. Udźwigniesz to, ze mną to udźwigniesz. Przejdziesz przez może akurat ciemną dolinę twojego życia. Ze mną przejdziesz, ale nie zapominaj o mnie, bo jeśli zapomnisz o mnie, no to nie udźwigniesz, to te ciężary cię przytłoczą. Kochani, dlatego prośmy Ducha Świętego, przygotowujmy się. Już za niedługo niedziela, będzie to niedziela w niebo wstąpienia Jezusa, a potem następna już zesłania Ducha Świętego, ale to są tylko wydarzenia. To, że przeżywaliśmy Boże Narodzenie 24 Grudnia, 25 w 2021 roku, to nie znaczy, że wtedy się urodził Jezus, prawda? Tylko On jest cały czas, a my sobie tylko przypominamy te święta i dlatego świętujemy to z taką mocą, te tajemnice. Duch Święty, który za niespełna 2 tygodnie będzie w niedzielę przywoływany z taką mocą w tekstach liturgicznych, to nie znaczy, że On wtedy zstępuje. On dzisiaj, już teraz, podczas tego słowa również chce zstępować na twoje życie i chce cię prowadzić, żebyś był w stanie udźwignąć to, co ten dzień dzisiejszy poniesie, z czym będziesz musiał się zmierzyć. Nie wiemy, co nas czeka. W nas, w naszym życiu, rodzinie, społeczeństwie, nie wiemy. Ale dzięki pomocy Ducha Świętego, który będzie nam oznajmiał przyszłe wydarzenia, udźwigniemy z Jego mocą, Jego mocą. Chwała za to Panu. Naprawdę ucieszmy się, bądźmy ludźmi pokoju i szczęścia, że Jezus nas na to wszystko przygotowuje i daje nam swojego Ducha. Piękne to jest, prawda? To życzę wam, żeby ta prawda, to słowo zakorzeniło się w was i by nic i nikt nie był w stanie wyrwać słowa prawdy. Pan z wami i z duchem twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Chciałoby się dodać, idźcie dźwigać z mocą Ducha Świętego w pokoju Chrystusa to wszystko, co przyniesie dzisiejszy dzień. I za to Bogu niech będą dzięki. Błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.